Witajcie kochani. Dzisiaj będę zbierała pędy sosny. Z tym, że chciałabym zwrócić Wam uwagę, tu stoję przy takich ślicznych, dorodnych sosnach. Zobaczcie, są piękne pędy. Tego nie zbieram. Małych sosen nie dotykam. Niech to wszystko sobie rośnie. Interesują mnie tylko sosny już takie powyżej 2 metrów. To jest to. Najlepiej byłoby zbierać pędy z sosny, która została wycięta. I wtedy nie ma problemu, można obrywać wszystko. Ja z tego tytułu, że ta sosna rośnie, więc będę bardzo ostrożna. Z każdego będę zrywała po dwa, resztę zostawiam. Resztę zostawiam. Tu jeszcze wezmę z czubka. Dwa. Bardzo dużo tam zostało. I w ten sposób będę zbierała te pędy. Odrobinę to potrwa, dlatego że jeszcze będę musiała poszukać tych sosen, które będą nadawały się do zrywania pędów. W tej chwili żegnam się z Wami, biorę się do pracy i spotykamy się za jakiś czas w moim domu. Na razie, bywajcie. Witajcie kochani. W tej chwili będę przygotowywać syrop z pędów sosny, które dzisiaj rano były zebrane. Po zebraniu pędy sosny zostały umyte, wysuszone, pokroiłam na takie dość drobne kawałki w granicach pół centymetra. W oryginale syrop ten jest przygotowywany z cukrem. Warstwa pędów sosny, warstwa cukru i tak po kolei. Ja z tego tytułu, że my nie używamy cukru, a do wszystkiego używamy miodu, więc ja syrop będę robiła z miodem. W tej chwili przesypuję to i zalewam miodkiem. Miodkiem, dobrze. Ale właśnie, kiedy stosujemy ten syrop? Kiedy moja rodzina będzie stosowała ten syrop? To jest właśnie ciekawe. Dlatego, że syrop jest dobry przy nieżytach jamy ustnej, nieżytach gardła, nieżytach krtani, w połączeniu z suchym kaszlem. No i oczywiście przy utrudnionym odkrztuszaniu.
Ale pytanie, jakie mają działanie pędy sosny? One mają działanie wykrztuśne i oczywiście mają łagodne odkażające, gdyż hamują rozwój drobnoustrojów zalegających w gardle i w jamie ustnej. No właśnie, i teraz dalej przygotowujemy, polewamy. Dobrze. Ugniotę to. Tutaj też należy uważać, bo kiedy już ten miód będzie się rozpuszczał i będzie łączył się z sokiem z pędów sosny, tu jeszcze jest powietrze, więc to będzie się unosić do góry i należy tą miksturę nieco uciskać. Ja robię to takim drewnianym widelczykiem. Uciskam i odpowietrzam w ten sposób. Ja ten syrop przygotowuję też dlatego, żeby on chyba u mnie będzie służył głównie za profilaktykę, dlatego że my specjalnie nie chorujemy, a ten syrop będę używała również do naleśników. Smażyć, polać. Sądzę, że będzie wyśmienity. No i właśnie, to mam przygotowane, a w tej chwili ten syrop zostawiam na tydzień czasu w temperaturze pokojowej, jeszcze co jakiś czas mieszając i tak gdzieś około 2 tygodni. Po 2 tygodniach zleję do małych słoiczków syrop, schowam do lodówki, ale zostaną pędy sosny, więc słuchajcie, tych pędów sosny nie należy wyrzucać. Z tych pędów sosny wsypujemy do naczynia szklanego, do dzbanka, zalewamy to letnią wodą, odrobina soku z cytryny, ewentualnie kawałki cytryny i mamy fajny napój. Więc tej sosny nie wyrzucamy. Dobrze. I to już mam tutaj zrobione, tutaj jeszcze jest powietrze i to będzie jeszcze dzisiaj, jutro trzeba będzie ugniatać, ale chciałabym Wam pokazać w tej chwili, dlatego że robiłam syrop wcześniej i zostawiłam, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. O, proszę bardzo, już on jest w tej chwili. Ten syrop ma 4 dni.
Słuchajcie, to już jest, on jest bardzo taki, bardzo taki wodnisty i jest tu rzeczywiście bardzo dużo tego syropu. Więc jeszcze półtora tygodnia, tydzień i będę to już też przelewać. No syrop oczywiście nadaje się jak i dla dorosłych, tak i dla małych dzieci. Wszyscy możemy pić ten syrop. Jest bardzo dobry. Kochani, aha, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Ten syrop, jeżeli są problemy właśnie nieżytowe, to pijemy łyżeczkę syropu kilka razy dziennie, ale po posiłku. To jest istotne. W tej chwili żegnam się z Wami. Przygotujcie sobie swój własny syropek, pyszniutki i radujcie podniebienie. Żegnam Was. Do następnego razu. Dziękuję.